I po drugiej stronie. Co to się dzieje? O, czekajcie. Coś mi okrada, mrówka mi okrada. Moje mięso! Ja tam mięso z Weevila schowałem. Ukradła mi mięso. Chodź tu. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Grounded. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku wybudowaliśmy sobie em, do końca, można powiedzieć, e, naszą wystawę pancerzy. E, dorobiłem tutaj jeszcze ten pancerz z osy, z czapką Marksmana i tutaj mamy zestaw do nurkowania. Bez pancerza na razie, bo nie wiem, jaki pancerz mógłbym do tego wykorzystać. E, pancerz z gruba i pancerz z biedronki zrobiliśmy sobie też w poprzednim odcineczku. E, oprócz tego dorobiłem jeszcze jakieś tutaj e, te zwierzątka. Pojedyncze sztuki. No i no jakoś to tam było. No jakoś to tam było. Ja już też do końca nie pamiętam, co tam wszystko, yy, jakie tam rzeczy dokładnie zrobiłem. No ale generalnie, słuchajcie, zaplanowałem na dzisiejszy odcinek tutaj w tym miejscu wystawę broni. I tutaj sobie zrobimy e, ścianeczki takie i wydaje mi się, że chyba ściany bez okien zrobię. Chociaż z drugiej strony... Nie, wiecie co? Tu może na środku sobie okno zrobię. Tu sobie tak zrobimy. Tak sobie zrobimy. O. I dzięki temu, słuchajcie, mamy więcej ścianek, na których możemy coś powiesić, a mniej będziemy mieli okien, nie? A może na środku tutaj e, też dam ściankę. O, tak zrobimy. Nie potrzebujemy aż tak dużo okien, no nie? Tak mi się wydaje, słuchajcie. Tutaj na środeczku też można w sumie okno trzasnąć. E, tutaj to wszystko zabudowywujemy. I tu... Oj! Okej. I mamy takie ogromne pomieszczenie. Słuchajcie, zastanawiałem się na początku, czy nie zrobić tutaj jakiegoś takiego niewielkiego balkoniku, ale stwierdziłem, że nie potrzebujemy tego. Eee, no i tu już myślę, od tego miejsca sobie zrobimy dach. Tak mi się wydaje, słuchajcie. W sumie moglibyśmy chyba zaprojektować to od razu. Eee, tylko czekajcie, najpierw może rogi. Chociaż z drugiej strony, czekajcie, czy my mamy skośne ścianki? Mamy skośne ścianki, więc moglibyśmy zrobić dach dwuspadowy. Tylko jak to będzie tutaj wyglądać z dachem dwuspadowym? No dość tak, kurde, kiepsko mi się wydaje. Dość tak dwa na dziesięć chyba.
Nie, dobra. Słuchajcie, zrobimy dach czterospadowy normalnie. Eee, więc potrzebujemy to na każdy róg. Dobra, mamy daszek zaprojektowany, tylko niestety no nie mamy co tam na górę dać. Co byśmy mogli tam na górę dać? Chyba nie mamy nic kompletnie co na górę dać, więc musimy dać, słuchajcie, trawę. No nie ma wyjścia, słuchajcie, nie ma wyjścia. No i takie coś sobie wybudujemy. To wydaje mi się, że podłogi nie będę budował, niech to tak jest, bo tam na górę i tak wchodzić nie będę, więc nie potrzebuję tutaj podłogi, wiecie, pomiędzy dachem a, a tym pomieszczeniem. Więc myślę, że to tak będzie super. Fajnie takie duże pomieszczenie będzie się wydawało. Ehm, dobra, słuchajcie, w takim razie wybudujmy sobie to na szybko. Mam nadzieję, że patyków mi wystarczy, bo pozbierałem tutaj dość sporo patyków, dość sporo trawy, także myślę, że wystarczy mi materiałów, więc e, nie powinno być, nie powinno to trwać zbyt długo. O, weźmy sobie pancerz z mrówki, no i zabieramy się do roboty. Zabieramy się do roboty, szybciutko sobie to wybudujemy. Ja nie jestem pewny, słuchajcie, czy ja będę w stanie wybudować w ogóle wszystkie bronie. Ehm, I tylko o to się w zasadzie martwię jak na razie. Dobra, słuchajcie, mamy to. Mamy nasze pomieszczonko gotowe. No i zastanówmy się teraz, ile mamy broni w ogóle. Narzędzia? Jeśli będę chciał robić bronię bez narzędzi jakby, to mamy raz, e, dwa, jedenaście broni teoretycznie tutaj naliczyłem, słuchajcie, bez, e, bez narzędzi. jedenaście broni. Bez narzędzi jedenaście broni. Czekajcie. Dekoracje. Eee, naścienny stelaż na broń. Uuu, dużo gliny będę potrzebował na to. I to jest ogromne, zobaczcie. A nie, to nie jest ogromne. <laughs> Ja tak stoję tutaj, o kurde, ale to jest duże. I o, a tu jednak nie takie duże. Hm. Dobra, czekajcie, zastanówmy się, ile mamy miejsca tutaj. Mógłbym powiesić broń, zobaczcie. Eee, dwie bronie na jedną ścianę, nie? I tu w tym miejscu możemy sobie zrobić chociażby dwanaście takich uchwytów na samym środku naszego pomieszczenia. Nie jestem pewny, czy równo to daje, ale w miarę równo, tak wiecie, no tak na oko. Pięknie. Na razie dwanaście wystarczy, słuchajcie. I być może, słuchajcie, rzeczywiście może narzędzia sobie też tutaj zrobimy jakieś yy, i, i, i będzie fajnie. E, tylko ja potrzebuję mieć sześćdziesiąt gliny i dwanaście skorupek z żołędzia. Dlatego będę musiał chyba iść pokopać, bo ja mam trzynaście gliny. A mam cztery te cukierki. cztery cukierki. Ile potrzebuję na miętowy ten? pięć cukierków. O, no to pięknie. Mam! Dobra, znalazłem w innej skrzyneczce cukierki jeszcze. Także będziemy mieli wszystko super. Dobra, w takim razie ja idę pokopać. E, glinę w sensie pokopać idę. I co tam jeszcze potrzebowałem? Żołędzie. Ile mam żołędzi?
Osiem. Dobra, to żołędzi i tak dużo mi nie braknie. Super. E, w takim razie sześćdziesiąt gliny, muszę zrobić miejsce w ekwipunku. Założymy sobie ten pancerz, bo już nic nie będę nosił. Dobra, słuchajcie, jestem na miejscu, mam, wydaje mi się, że mamy wszystko potrzebne do tego, do wybudowania e, wszystkich tych stojaczków. Będę musiał się zająć jeszcze tylko broniami. No bo kurde, coś tutaj muszę powiesić, nie? Wydaje mi się, że nie powinienem mieć żadnego problemu z, z wykraftowaniem wszystkich broni. No ale to się dopiero okaże. Dobra, mamy dwanaście stojaczków na bronie. Ehm, pochowam wszystko, co nie potrzebuję. Dobra, słuchajcie, yy, bronie z yy, tego, yy, tutaj stąd, czyli bez workbencha jakby, mam zrobione. Czyli mam yy, włócznie, mam łuk, mam kolczastą gałązkę i mam kamyczkowy sztylet. I w takim razie sobie powiesimy tak, tutaj sztylecik, no nie wygląda to jakoś super, no ale nie wygląda to też wcale jakoś źle. Eee, łuk. Ej, zobaczcie, nawet ten, ta linka jest taka, e, taka ta, ta naciągnięta dziwnie tak. Ej, fajnie, fajnie, tego się nie spodziewałem, słuchajcie, że takie szczególiki tutaj będą. Mamy gałązkę i mamy dzidę. O, i dzida wygląda najlepiej, mi się wydaje. Dobra. W takim razie możemy się zająć teraz narzędziami właśnie z workbencha, czyli zaczniemy może od łuku? Zaczniemy, o, możemy zacząć od łuku. Kurde, najgorsze jest, słuchajcie, to, że ja niektóre z tych broni, które już wytworzyłem, e, miałem pochowane w skrzynkach, gdzieś tam co kiedyś wytworzyłem lub, e, e, lub do misji jakiejś zrobiłem. E, zobaczmy, co mamy, a czego nie, bo ja już miejsca w ekwipunku nie mam, więc e, mamy, ale damy, dobra, sztylet z pająka i sztylecik z larwy tutaj damy. Tutaj damy na środek e, dzidę z... Z żądła. Ej, zobaczcie, tutaj można dwie ten. Nie, jak to jest? A, może, zobaczcie, bo może jak ma... Nie, czekajcie. E, dobra, nie rozumiem. Dlaczego są dwa sloty tutaj w tym? Może coś małego, jak na przykład sztylecik można tutaj e, wsadzić jeszcze, nie? No nie wiem, nie wiem jak to działa. E, w każdym razie mamy... To w ogóle tego się nie da wykraftować jak na razie, bo to jest z pszczoły. I to można znaleźć, słuchajcie, pod wodą w oczku, w pysku dinozaura. Schowam sobie tu łuk. Tutaj sobie schowamy to. No i co mi jeszcze zostało? Została mi jeszcze ta pałka, ta włócznia. Ehm, czekajcie.
To mam. E, miętowy... O kurde, lina z jedwabu pa- pajęczego. Oj, oj, oj. No i źle zrobiłem, słuchajcie, bo zakolejkowałem sobie liny. No i w takim razie będę musiał trochę poczekać, zanim będę mógł wy- wytworzyć te... Słuchajcie, musiałem zanurkować, żeby zdobyć kości, bo mi brakło troszeczkę kości. I mamy kolejne zadanie, jakby przemierzaj głębiny. I zauważyłem, słuchajcie, zobaczcie, tutaj jest przycisk na górze, a nie tutaj z tyłu. Więc coś tu się pozmieniało, być może będę mógł to użyć, ale słuchajcie, z, do tego laboratorium prawdopodobnie pójdę sobie w następnym odcineczku. I zobaczcie, te wiatraki są wyłączone teraz. Czyli prawdopodobnie trzeba to włączyć. A gdzie ja mogę tlen tu nabrać? O kurde. To, ee, o kurde. Czy ja tu umrę? Ciekawe, czy te drzwi są otwarte. Jak one są zamknięte, to ja umrę tutaj chyba. Czy czekajcie, tu będę mógł chyba wejść. Tam są ten. Rough Science jakiś jest. Zamknięte, no widzicie? Naprawili to. O kurde, chyba umrę. piętnaście sekund mam. pięć sekund. Dwie, jedna. Uuu, zdążyłem. Zdążyłem, uff. Dobra, ej, wygląda na to, słuchajcie, że naprawili ten... Ten... To laboratorium jakby. No ale tak jak mówię, pójdziemy sobie tutaj, przyjdziemy sobie tutaj później. E, prawdopodobnie w następnym odcineczku. O, tu skóra chyba była z tego. O, fajnie, to ja sobie to pozbieram później. E, skóra się może przydać zawsze z... Jak się to nazywa? Z jagód. E, dobra, ale w każdym razie wracam, słuchajcie, do bazy. E, kraftować te bronie dalej. W sumie dobrze, że tutaj zanurkowałem, sprawdziłem sobie to wszystko. Eee, I widzę, widzę, że, że, że poprawili to, że są drzwi zamknięte, są przyciski przeniesione, także prawdopodobnie teraz już będziemy mogli sobie wszystko tutaj sprawdzić, odblokować i, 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 i ten, i zdobyć jakby. Chociaż no, chipa już stamtąd mam i tak dalej, więc no tutaj szaleństw żadnych raczej nie będzie do zdobycia, ale może jakieś nowe notatki, może jakieś nowe rzeczy, a przy okazji sprawdzimy sobie te zagadki wszystkie, które tam są nowe teoretycznie, bo jakieś nowe zagadki tam są dodane, puzzle, jakieś takie różne dziwne inne rzeczy. Także myślę, że na pewno coś ciekawego tam znajdziemy, ale pójdziemy sobie tam w następnym odcineczku. Na razie idziemy skończyć bronię. Jeden problem tylko, nadal z tym update'ikiem, słuchajcie, jest taki, słuchajcie, że ryba nadal jest chyba zablokowana w tym jednym miejscu tam gdzieś, yy, o, widzicie? Ryba jest nadal tam zablokowana, więc nadal jest jakiś problem z rybą, ale myślę, że to naprawiam za niedługo. Mam przynajmniej taką nadzieję, słuchajcie.
Dobra, czekajcie, muszę sprawdzić, co mam, a czego nie mam. Kurde, bo już się zacząłem gubić w tym wszystkim. Mamy tutaj sztyleciki. Eee, tu w tym miejscu chciałbym dać dzidę. Tylko wiecie co, chciałbym ją obrócić w drugą stronę, ale niestety nie mamy takiej możliwości. I tutaj jeszcze bym chciał dać ten sztylet. I brakuje mi jeszcze jednej broni. Znaczy teoretycznie, słuchajcie, mam tutaj dwanaście wystaw, a jedenaście broni naliczyłem, ale tej broni, czyli broni z pszczoły, nie liczyłem. Więc brakuje mi jeszcze jakiejś broni. I to jest chyba maczuga z cukierków. Tak jest. No i pięknie. No i pięknie. Mamy wystawę broni. Co prawda, kurczę, no tak nie za bardzo widać te bronie, jak mam być szczery. No są bronie, ale no tak, no tak są bronie, nie? Ehm, no, więc w sumie nie wiem, co jeszcze byśmy mogli tutaj zrobić. Sprawdźmy dekoracje. Głowy. Mm, jeśli chodzi o głowy, to głowy zrobimy w muzeum. Czyli na przykład głowy ryjkowców damy sobie na pięterku z ryjkowcami. No larwy na, na razie nie możemy wypchać, a szkoda, szkoda, że larwy nie możemy wypchać, bo to by było spoko. No ale gdzieś to sobie powkładamy, gdzieś to sobie powkładamy, manekiny to mamy, ramka na znaki to już też widzieliśmy. No tyle. Jedyne co możemy, czym możemy się zająć jeszcze, to tu oświetleniem jakimś, ogólnie w bazie oświetleniem byśmy się mogli zająć kiedyś. Ale nie wygląda to wcale tak źle, nie wygląda wcale to tak źle. Może byśmy sobie tutaj na rogi podorobiali manekiny jeszcze. Nawet, nawet jakby miały puste stać, to one by tu spoko wyglądały w miarę. No chyba że zajmiemy się jakimiś innymi jeszcze ozdobami, ale wszystkie te, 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 te mebelki, stoły e, zrobiłem e, u siebie w bazie, w domku w sensie, więc myślę, że tego no, nie potrzebuję robić. Fajnie, słuchajcie, że sprawdziłem sobie to laboratorium przy okazji, jak tam kopałem te kości. E, no bo wiem, mam, słuchajcie, teraz pewność, że, że, że no drzwi są zamknięte, nic prawdopodobnie tam nie jest zbagowane, mimo że tam już byłem wcześniej, więc myślę, że sobie możemy spokojnie tam pójść, wszystko poodkrywać. Mam przynajmniej taką nadzieję, że się uda tam wszystko poodkrywać, rozwiązać wszystkie te zagadki. Słuchajcie, byłem jeszcze u Bergla, bo jak wyszedł oficjalnie ten paczyk, to nie, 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 nie byłem, nie, nie patrzyłem na nowe misje w ogóle. I mamy znacznik w miejscu gałąź powalonego dębu. I o, szczerze mówiąc, ja nie jestem pewny, gdzie taka gałąź jest. No ale prawdopodobnie ona jest gdzieś tutaj, no w okolicy dębu, nie? Więc myślę, że to nie będzie jakiś wielki problem do znalezienia. Zastanawiam się, co wyrzucić. Wyrzucę to, bo ja chcę...
Mięsko, o. Bo chyba będę mógł stworzyć kolejnego ryjkowca do muzeum. Ale zrobię sobie to później. Wiecie, co chciałbym jeszcze zrobić? Nie jestem pewny, czy będę w stanie wszystko wybudować, ale myślę, że będę w stanie zaprojektować jakieś oświetlonko tutaj w bazie jeszcze. Fajnie by było, słuchajcie, zająć się też oświetleniem. I wydaje mi się, że najlepsze, moim zdaniem najlepsze jest to. To oświetlonko tutaj. I o, zobaczcie, tutaj w sumie mógłbym... Mógłbym to jakoś tutaj wybudować. Jak teraz mamy to drugie pięterko, to myślę, że to może tutaj fajnie wyglądać w miarę. Więc sobie powisimy tutaj dwie lampeczki. Tam na razie z tyłu, wiecie co, nie będę nic robił. W przyszłości kiedyś na pewno sobie coś tutaj dodam, ale na razie oszczędźmy sobie materiałów troszeczkę. W środku, co ja bym chciał w środku? Może tutaj też bym sobie zrobił jakieś te... Wiecie co, zrobimy tutaj na bokach, na oknach jakby, ehm, lampeczki. Zobaczymy, jak to będzie świecić, jak to wybudujemy. Być może zrobimy pomiędzy, ale kurde... No nie wiem, wydaje mi się, że to nie, może, może nie pasować mi tutaj jakoś tak e, fajnie. Ehm, to to by było tutaj. E, tu w tym miejscu chcę budować dużo tych właśnie znaczków i też powinienem się tym zająć w którymś momencie. E, w sumie warto by było może też to zaprojektować i kiedyś tam przy okazji wybudować. Tu sobie możemy na rogu trzasnąć lampeczkę. No tutaj za bardzo szaleć chyba nie muszę, no. Chyba za bardzo szaleć nie muszę. Tutaj kurde niestety nie jestem w stanie nigdzie wybudować lampki, chyba że wybudujemy sobie lampki tutaj tak na e, workbenchu, tylko nie jestem pewny, czy będę mógł tutaj przejść wtedy. Jeszcze ciaśniej się tu zrobi, więc to jest problem. Ale w sumie, o, zobaczcie, moglibyśmy tutaj sobie trzasnąć lampeczki. I po drugiej stronie. Co to się dzieje? O, czekajcie. Coś mi okrada, mrówka mi okrada. Moje mięso! Ja tam mięso z Weevila schowałem. Ukradła mi mięso! Chodź tu. Gdzie to mięso poleciało? Tam poleciało. Widziałem je. Zaraz po nie pójdę. Ja sobie myślę, co to za dźwięki? Ja, ta, ja, ja drugi raz w życiu w tej grze usłyszałem ten dźwięk. Bo kiedyś już mnie mrówka podgryzała w nocy w tamtej bazie. No ale ogólnie tutaj mrówek nie widziałem w ogóle w tym, w tym miejscu. O, czekajcie, kurde, patrzcie, ile grubów tu jest. Siup. Więc ogólnie, no ja tutaj mrówek w ogóle nie widziałem. W sumie dobry pomysł mi teraz wpadł do głowy, jak tą mrówkę tutaj zobaczyłem. Bo zobaczcie, to jest kolejna.
Eee, bo ja już w tamtej bazie kiedyś chciałem budować palisadę, a, a tutaj w sumie to stwierdziłem, że jestem bezpieczny. Eee, ale w sumie, kurde, warto by było tu gdzieś jakoś dookoła tego kamienia, e, tu aż do soku, wybudować sobie jakąś palisadkę. Fajnie. Fajnie by to mogło wyglądać, słuchajcie, więc może się też palisadą zajmiemy. Patyków tutaj mam dość, słuchajcie, zobaczcie, że już patyki odrosły. Wystarczy je pozbierać, pochować do skrzynek i za chwilę one znowu odrosną, później znowu można je pochować do skrzynek i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że palisadką moglibyśmy się zająć. Co ja na to w ogóle potrzebuję? Liny i łodygi. Ja tutaj troszeczkę lin jeszcze dorobiłem, co prawda niewiele, ale dorobiłem. Kurde, niedobrze, mam tylko sześć tych łodyg, ale wiem, gdzie można takie znaleźć. Więc skoczę szybciutko. No tutaj kurde na środku też by się przydało jakieś lampeczki zrobić. Może kurde przy tych drzwiach. Ej, w sumie. Przecież mógłbym zrobić, o właśnie, tak na drzwiach jakoś. O, ej, zobaczcie, nawet tak po ukosie mógłbym zrobić. To by może by spoko wyglądało. Tu mogę też po ukosie tak zrobić? Nie. Tu nie mogę tak po ukosie zrobić. Dobra, to jednak nie będziemy robić po ukosie. No, myślę, że to będzie spoko. Idę poszukać jeszcze tych, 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 takich, tych łodyg. E, wydaje mi się, że tam, gdzie pająk jest, e, e, takie rzeczy są, więc myślę, że tam pójdę od razu. Zabiłem już tego pająka, bo on się pojawił, tam to go zabiłem. A tutaj wyrzuciłem wosk, dobra, nieważne. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem, mam mnóstwo tego, więc możemy mnóstwo lampeczek wybudować, więc zobaczmy jak to... Ale czemu? Ej, zobaczcie, to nie świeci. A, przecież nie wybudowałem tego. Boże. Ogarnij się, chłopie, ogarnij się. Dobra. Ehm, co tu jeszcze mamy? Tu mamy, o... A fajnie, bo się akurat ciemno też zrobiło. Więc zobaczymy, jak to oświetla. Zobaczcie, tutaj mamy z dołu jeszcze oświetlenie, więc w sumie spoko, spoko. To nawet może zdać egzamin, zobaczcie. Całkiem nieźle to wygląda. Ten dół też całkiem spoko wygląda już. E, nawet fajnie oświetlony jest. E, na zewnątrz? No bazę widzimy dobrze, ale tutaj mało światełek mamy. Muzeum też powinniśmy oświetlić. No ale słuchajcie, będziemy kombinować z tym w następnym odcinku, bo to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!